Siema, siema widzowie, dzisiaj mamy kontynuację dramy Konopskiego z udziałem innych osób i zapowiadają się naprawdę dobre żniwa YouTube'owe, bo takich dymów nie było już naprawdę dawno. I zanim przejdziemy do tematu filmu, to tylko przypomnę o tym, żebyś zasubskrybował ten kanał, bo zbieramy sześć tysięcy. Ogromnie bym się cieszył, gdyby udało się to wbić. Jest to taki mały cel na ten rok, więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to, to zrób. Polecam. O Konopie można powiedzieć mnóstwo rzeczy, ale mnie naprawdę interesuje jedna, dlaczego ten łak tak długo utrzymał swój hype, bo bądźmy szczerzy, to chyba największe beztalencie na polskiej scenie, który buduje swoją popularność na nieświadomości widza, ale już totalnym dnem jest to, co prezentuje sobą w ostatnich dniach, bo te dwa filmy o Leksiu to jednak było nic w porównaniu do tego, co teraz się odwala, bo w swoim najnowszym filmie postanowił przeprosić na chama w sumie widzów za to, co się stało, bez żadnego poczucia wstydu i zażenowania, ale posłuchajcie sami.
Odnosząc się jeszcze do waszych pytań, to tak, w przyszłym tygodniu będzie odpowiedź na filmy Wardęgi i pokażę wam jeszcze kilka ciekawych faktów na jego temat, które zbierałem przez ostatni rok. Jest kilka trafnych rzeczy, jest kilka rzeczy na siłę. W przyszłym tygodniu odniosę się do tego w bardziej obszernym materiale. Kilka dni temu przepraszałem na Instagramie, więc e, przeproszę też tutaj Leksia oraz was widzów za, jak się okazało, błędną informację co do wieku jednej z dziewczyn. Zdaję sobie sprawę, że wielu z was zawiodłem, natomiast intencje były w stu procentach inne.
Stary, zupełnie szczerze, ktoś taki powinien być zlinczowany i pogoniony na butach z YouTube'a, a pod jego filmami i tak znajdziemy komentarze, które go chwalą za to, że przeprosił i że o, nawrócił się. To pokazuje, że większość ludzi oglądających jego kanał ma papkę zamiast mózgu, chociaż dobra, może źle powiedziałem, że większość, bo jednak gdy wejdziemy w komentarze pod jego najnowszymi filmami, to jest tam sporo komentarzy, które mają po osiem sześć tysięcy lajków, które go nie tyle co obrażają, ale dają taką konstruktywną krytykę. Pokazują, że po prostu zjebał i że powinien się do tego przyznać, bo zresztą sam w swoich filmach kiedyś często mówił, że najlepiej jest się po prostu przyznać i przeprosić. Niestety, jak prześledzimy sobie kanał Konopa, to on w ani jednym filmie nie powiedział, że przeprasza, chyba że powie, że przepraszam, ale, ale, zawsze jest to ale, ale miałem dobre intencje czy coś takiego.
Chciałem poruszyć temat między innymi, by zwrócić uwagę i nakreślić problem w działalności internetowej Leksia, który jako jeden z członków projektu generującego ponad trzysta osiemdziesiąt milionów wyświetleń skupił wokół siebie mnóstwo młodej widowni i w moim przekonaniu tutaj istniał interes społeczny, by tę sprawę po prostu nagłośnić, a nie zniszczyć mu życie.
To jest takie zwykłe naplucie komuś w pysk i my jako ludzie, którzy oglądamy tego YouTube'a, nie powinniśmy tego tolerować, bo tylko przyzwalamy na takie coś, żeby to działo się dalej. A to jest chyba dobry moment powiedzenia stop takim zachowaniom, no bo ile można. Ten chłop niedługo będzie obiecywał na Króla Lwa w swoim filmie i zresztą wcale by mnie to nawet nie zdziwiło. Ale dobra, przeanalizujmy to sobie dokładniej. Konop powiedział, że odpowie na film Wardęgi i przy okazji pokaże na jego temat kilka ciekawych faktów, które zbierał od roku. I wydaje mi się, że zbierał to od momentu, gdy Wardęga wytknął w filmie Konopa o Natsu, że po prostu źle dobiera on słowa do swoich filmów i często coś wyolbrzymia. W tamtym przypadku mówił, że kariera Natsu jest skończona i budował na tym jakby swoją narrację, no ale to już chyba każdy dobrze pamięta. Tylko że z drugiej strony, co taki Konop może powiedzieć na temat Wardęgi w swoim filmie, który zapowiedział i swoją drogą mam nadzieję, że go zrobi, bo myślę, że może się z tego wycofać, to by było w sumie w jego stylu, ale miejmy nadzieję, że się nie wycofa, bo wtedy będę miał więcej kontentu. No i taki Konop według mnie jest po prostu bezradny, bo powie on najwyżej, że jego dawne pranki były szkodliwe lub wypominać jakieś stare filmy, ale to byłby duży shotgun na jelito ze strony Konopa i przynajmniej mam nadzieję, że będzie coś tam wartego uwagi, dlatego że po prostu chciałbym, żeby ta wojna, powiedzmy, między Wardęgą a Konopem była w miarę równa, a nie tak, że Wardęga go zwalcuje i nie będzie nawet na co odpowiedzieć. Bo fajnie by się oglądało, gdyby ktoś w końcu mógł dorównać Wardędze argumentami i potrafił go przebić. To by było na pewno jakieś historyczne wydarzenie. Jakby też tak głębiej pomyśleć, to można zarzucić Wardędze granie na na przykład emocjach, bo w takim stylu Wardęga trochę montuje swoje filmy, lub takie właśnie tworzenie narracji w sposób, żeby nie dało się wybronić. No ale kurde, te wszystkie rzeczy można zarzucić na zasadzie, że ktoś tworzy w ten sposób swoje filmy i tyle, i to koniec. Więc jakby Konop używający podobnych argumentów, które powiedziałem przed chwilą, będzie z góry przegrany i to będzie już piąty strzał w kolano i gwóźdź do trumny, więc lepiej niech tego nie robi. Śmieszne jest też to, że Konop dalej robi z siebie bohatera, podczas gdy całą krytykę, którą powinien przyjąć na siebie, przekierował na osoby trzecie, tak żeby po wszystkim tylko umyć ręce i totalnie nie odwołał się sensownie do tego, że po prostu spierdolił tą sprawę i źle wykonał swoją robotę, przez co zniszczył życie Leksiowi, ale Konop ma zbyt duże ego top, żeby się do tego przyznać, a szkoda, bo gdyby się przyznał, to na pewno byłby czystszy w oczach ludzi, no ale to też nie działa z drugiej strony tak, że on przeprosi i już jakby jest po sprawie, tylko po prostu byłaby mniejsza jechanka teraz na niego. Więcej póki co nie będę tutaj gadał, poczekam sobie na film Konopa na temat Wardęgi, bo naprawdę mnie to ciekawi, co on tam może powiedzieć i czy w ogóle dojdzie do takiego filmu. Więc jeśli oglądałeś do końca, to napisz komentarz hashtag Konopski, a ja przypnę ci serduszko, tak jak zawsze to robię. I teraz pewnie dużo osób już wyszło, sezonowcy już sobie poszli, więc teraz powiem dla kolekcjonerów cytatów z moich filmów. To tak tematycznie mogę powiedzieć drugi, kolejny. Nie chodzi o to, żeby żyć wiecznie, tylko żeby móc żyć wiecznie ze sobą. Z tym was zostawiam. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Widzimy się jutro o dwudziestej. Pamiętajcie, tak jak codziennie. I do następnego filmu. Siema.